Dobrze, że jesteś, bo przynajmniej widzę znajome twarze tutaj kilku nazwisk.
Gdzieś dalej się wepchaj.
Witam serdecznie wszystkich członków Solidarności, O P Z Z-u, Federacji Związków Zawodowych i tych wszystkich, którzy wsparli nas w tym proteście. Zapraszam serdecznie przewodniczącego Sochackiego na tą stronę do mnie tu i oddam głos o, o manifestację uważam za otwartą i oddaję głos przewodniczącemu zarządu regionu Wojtkowi Grzeszkowi.
Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję Wam wszystkim, że przybyliście, bo dziś jest Dzień Solidarności wszystkich ludzi pracy. Witam wszystkie centrale związkowe, które są tu dzisiaj z nami. Pozdrawiam wszystkie centrale związkowe, które biorą udział w strajku w Katowicach, na Śląsku i we wszystkich innych miejscach w Polsce, gdzie w tej chwili odbywają się akcje protestacyjne. Musimy powiedzieć dość takiej polityce, jaką prowadzi obecny rząd. Musimy powiedzieć dość lekceważeniu dialogu ze związkami zawodowymi. Domagamy się, aby rozstrzygano o nas nie poprzez bezduszne ustawy, ale pytając się nas o zdanie. To nie może być tak, że dwa i pół miliona podpisów pod referendum wydłużającym wiek emerytalny idzie do kosza. To nie może być tak, że nasze domaganie podniesienia płacy minimalnej jest lekceważone. To nie może być tak, że warunki pracy się w Polsce nie tylko nie poprawiają, ale chce się nam jeszcze uelastycznić kodeks pracy. Jesteśmy tu dzisiaj z nadzieją, że wreszcie rządzący obudzą się. Patrzę na transparenty przede mną. Jeden z nich głosi: obudź się Polsko. Ja powiem: obudźcie się rządzący. Obudźcie się, uświadomcie sobie, w jakim kraju żyjecie, aby nie było za późno, aby nie spotkał nas dramat Grecji, Hiszpanii, Portugalii czy, czy innych krajów, gdzie ludzie zdeterminowani wychodzą na ulicę. My dzisiaj też jesteśmy na ulicy. To jest nasz bunt i sprzeciw. Dlatego przeczytam Państwu nasze wspólne postulaty Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego na Śląsku i nasze tutaj także lokalne. I wspólnie, mam nadzieję, w imieniu ludzi pracy będziemy o nie walczyć aż do skutku.
Petycja do premiera rządu R P Donalda Tuska za pośrednictwem wojewody małopolskiego. Zarząd Regionu Małopolskiego N S Z Z Solidarność oraz zebrani w dniu dwudziestego szóstego marca dwa tysiące trzynastego roku pod Urzędem Wojewódzkim w Krakowie w pełni popierają ogłoszony przez Międzyzwiązkowy Komitet Protestacyjno-Strajkowy na Śląsku solidarnościowy strajk generalny i jego postulaty. W szczególności domagamy się wycofania szkodliwych projektów nowelizacji kodeksu pracy dotyczących uelastycznienia czasu pracy, uchwalenia przez Sejm R P ustaw ograniczających stosowanie tak zwanych umów śmieciowych, zaniechanie likwidacji rozwiązań emerytalnych przysługujących pracownikom zatrudnionych w warunkach szczególnych i o szczególnym charakterze, zaprzestanie likwidacji szkół i zaprzestanie przerzucenia finansowania szkolnictwa publicznego na samorządy, stworzenie osłonowego systemu regulacji finansowych oraz ulg podatkowych dla przedsiębiorstw utrzymujących zatrudnienie w okresie niezawinionego przestoju produkcyjnego, podwyższenie płacy minimalnej zgodnie z projektem złożonym przez N S Z Z Solidarność, stworzenie ustawy o systemie rekompensat dla przedsiębiorstw energochłonnych. Stwierdzamy, że prowadzona przez obecny rząd, bardzo proszę jeszcze o chwilę spokoju, wysłuchajmy to i potem sobie pokrzyczymy i podpiszemy. Stwierdzamy, że prowadzona przez obecny rząd polityka społeczno-gospodarcza doprowadza do zapaści służbę zdrowia, brak ochrony przemysłu i miejsc pracy, co skutkuje ciągle rosnącym dramatycznie bezrobociem oraz pogłębiającym się ubóstwem znacznej części społeczeństwa. Wzywamy R P, rząd R P do dialogu społecznego i wycofania szkodliwych projektów nowelizacji kodeksu pracy, zwłaszcza dotyczących uelastycznienia czasu pracy oraz realizacji powyższych postulatów, podjęcia działań, które ochronią pracowników przed skutkami kryzysu gospodarczego i utratą miejsc pracy, pomogą przedsiębiorstwom działającym w naszym regionie. Stanowczo sprzeciwiamy się drastycznym rosnącym kosztom utrzymania oraz łamania praw pracowniczych. W imieniu Małopolskiej Solidarności Wojciech Grzeszek. Jesteśmy tu dzisiaj wszyscy, nie tylko centrale związkowe reprezentatywne, ale także, jak widzę, szereg środowisk prawicowych. Jest także młodzież. To dobrze, dobrze wróci, wróży, że wreszcie Polska się budzi. Wszystkim tym, którzy są dzisiaj tu z nami, serdecznie Dziękuję. Proszę teraz o zabranie głosu moich kolegów z O P Z Z-u. Bardzo proszę.
Koleżanki i koledzy, wreszcie centrale związkowe dogadały się i efektem jest między innymi ta pikieta, ale nie tylko. Na Śląsku, a również w województwie małopolskim odbyły się, a w niektórych zakładach odbywają się strajki solidarnościowe. Strajki solidarnościowe, które zapoczątkowują, jak mnie się wydaje, w tym roku całą falę strajków, jeżeli rząd nie zmieni swojej polityki socjalnej i ekonomicznej. Szanowni Państwo, dziękujemy tu, jak wszyscy stoimy, Wam za przybycie w dniu dzisiejszym. Apelujemy, aby na przyszłe nasze apele do Was, abyście poparli nasze działania w celu zmiany polityki rządu, zmiany podejścia do dialogu społecznego i to na szczeblu centralnym, gdzie, tak jak to już kolega Solidarności przedstawił, nie chcą z nami rozmawiać o tym, o czym my mówimy w imieniu całego narodu. Mówimy o tych, którzy, którzy są w najgorszej sytuacji ekonomicznej. Mówimy o płacy minimalnej. Tak jak i Solidarność, tak i O P Z Z zebrała szereg podpisów, przygotowała zmianę ustawy o, o y, płacy minimalnej, o emeryturach i rentach. Niestety, ani jeden, ani drugi głos nie został uwzględniony przez rządzących. Dialog, proszę Państwa, upada. Tak samo i na szczeblu wojewódzkim. No niestety, W K D S-y się chyba już przeżyły. Jeżeli nie będzie w dalszym ciągu rozmów, no będziemy musieli się spotykać na chodnikach, a może i na ulicy.
Proszę teraz o zabranie głosu przewodniczącego Forum Związków Zawodowych.
Są z nami koleżanki ze Związku Pielęgniarek i Położnych, są koledzy kolejarze. Wiele zostało dzisiaj powiedziane na temat protestu ogólnopolskiego. Jednak trzeba do tego dopowiedzieć. Dość rozgrabiania kolei. Nie ma już kolei, na którą można liczyć, na którą można polegać. I dalszy proces się toczy tu w tym budynku za nami i jak najbardziej pracuje się nad tym, żeby rozbić ostatnie ogniwa kolei, naszej tradycyjnej polskiej kolei, zamienić ją na dowolnie jeżdżące spółki, które Zapominają o jednym i podstawowym warunku. Ludzi trzeba przewozić, a siebie wsadzić też do tych pociągów. A prezesi spółek kolejowych jeżdżą samochodami, latają samolotami i dobrze im się wiedzie. Kilkadziesiątkrotnie więcej zarabiają od przeciętnego kolejarza. Ten protest jest przeciwko dalszej degradacji kolei polskiej. Forum Związków Zawodowych, jednoczące przede wszystkim służby mundurowe po pielęgniarkach i kolejarzach, koledzy, którzy nas dzisiaj ochraniają, też do naszych związków należą. Związek Policjantów, Związek Pracowników Policji i wiele, wiele innych organizacji mundurowych. Cieszymy się ze wspólnego frontu, który utworzyliśmy, bo niestety to już należy nazywać frontem. Jest Solidarność, jest O P Z Z. Razem, razem w jednym, w jednym zgromadzeniu, w jednym celu, w ochronie miejsc pracy i godności ludzkiej.
Szczęść Boże, nazywam się Jacek Smagowicz. W Polsce, w kraju rządzonym przez Platformę Obywatelską, nie ma już nic oprócz całego morza krzywdy, oprócz wyzysku i biedy, bezrobocia, emigracji, kłamstw i przemocy. Naprzeciw złu, naprzeciw Platformie staje Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność razem z przyjaciółmi z innych organizacji. W tym miejscu muszę przywitać starych działaczy Konfederacji Polski Niepodległej, członków Klubu Gazety Polskiej i tych młodszych spod znaku Zmielonych, którzy protestują przeciw temu, że polska młodzież emigruje. Nie może być zgody na niewolnictwo i na niszczenie narodu. Wobec zła Platformy nie możemy być bezczynni. Nawet nowy papież Franciszek wyraźnie o tym mówi. Nie możemy być bezczynni wobec zła. W tym miejscu przywitam również pana posła z PiSu, widzę, że dzisiaj ma wolny, Ryśka Terleckiego. Osiemnastoletnia dziewczyna, stając przed plutonem egzekucyjnym, mówi: Powiedziała: zachowałam się jak trzeba i dziękuję wam wszystkim, bo wy też swoim świadectwem potwierdzacie to zdanie, że my, jako Solidarność Narodu Polskiego, musimy zachować się jak trzeba, kiedy przeciw nam stoją bandyci z Platformy Obywatelskiej, którzy przygotowują tak zwany scenariusz nawet z użyciem broni. Kto? Sek... Solidarność! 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 Chciałem się z wami pożegnać z programem na jutro. Nasz program, nasz program to szacunek dla sprawy polskiej, szkoła i strzelnica, żebyśmy nie byli bezbronni wobec tego, co się do nas szykuje. Natomiast kto dalej wierzy Tuskowi, sam sobie szkodzi. Idźmy dalej razem, pokonujmy oszusta. Dziękuję.
Komorowski napalony zaprosił spawacza. Historia zahacza nowy krąg. Pan prokurator ma rację.
Mamy w Polsce demokrację, pan prokurator ma rację, demokracja jest.
Chcę wam bardzo ważną rzecz powiedzieć. Drogie koleżanki, to, że dzisiaj jesteśmy tutaj, pielęgniarki i położne, to jest protest przeciwko prywatyzacji w ochronie zdrowia, przeciwko niebezpiecznej pracy w szpitalach, przeciwko kontraktom. Jest niemożliwe, żeby pielęgniarka pracowała na kontrakcie. W szpitalu oczywiście. Chcemy dbać o pacjentów, bo jesteśmy stworzone do tej pracy, ale nikt nam nie chce zapewnić tych warunków, dlatego dzisiaj jesteśmy razem z wami, solidaryzując się o bezpieczeństwo pracy w szpitalach, o bezpieczny pobyt pacjenta w szpitalu, o równą płacę dla pielęgniarek i położnych. Zrzeszone w Federacji Forum Związków Zawodowych jesteśmy tutaj razem z wami.
Ja reprezentuję Demokratyczne Zrzeszenie Studenckie i chciałem powiedzieć w imieniu wszystkich krakowskich studentek i studentów, że solidaryzujemy się z postulatami Międzyzwiązkowego Komitetu Protestacyjno-Strajkowego. Groźna dla życia i zdrowia do, doktryna neoliberalnego kapitalizmu jest przyczyną rosnących nierówności, coraz mniejszej grupy bogatych i coraz większej ilości ubogich. Sprzeciwiamy się temu. Bezrobocie już teraz wynosi czternaście procent, wśród absolwentów to jest trzydzieści procent. Rząd nie ma pomysłu, jak wyjść z tej sytuacji. Jedyne co umie, obniżać podatki najbogatszym, podwyższać V Zlikwidować usługi publiczne. Jesteśmy przeciwko temu. Potrzebna jest polityka ekonomiczna nastawiona na tworzenie miejsc pracy. Potrzebna jest gospodarka, która na pierwszym miejscu stawiać będzie społeczeństwo, a nie zysk. Potrzebujemy gospodarki, gdzie silną pozycję będą miały związki zawodowe. Sprzeciwiamy się dotychczasowym rozwiązaniom. Brak polityki prorodzinnej. Młodzi ludzie wyjeżdżają do Wielkiej Brytanii, by tam zakładać rodziny. Nie tutaj w Polsce. Jeszcze raz powtarzam. W imieniu Demokratycznego Zrzeszenia Studenckiego w pełni solidaryzujemy się z postulatami związków zawodowych, które teraz strajkują na Śląsku. Nie poddawajmy się i walczmy dalej.
Szanowni Państwo, otrzymaliśmy od wojewody obietnicę, że bez względu na to, co zostało skierowane do rządu, bez względu na to, na tą petycję, która jest po stronie premiera Tuska i większość tych postulatów, proponuje, żeby przynajmniej tu w Małopolsce stworzyć coś w rodzaju okrągłego stołu, gdzie, tak jak mamy to w Komisji Dialogu, pracodawcy i związkowcy usiądą i zastanowią się, co można zrobić dla polepszenia tej sytuacji, która jest we wszystkich branżach, które dotyczą Małopolski, które dotyczą tu naszych problemów lokalnych. Padło nawet stwierdzenie, że może dajmy przykład w Małopolsce, że skoro tam nie potrafią się dogadać, to my, my spróbujmy tutaj, tutaj na dole. Pan wojewoda powiedział, że przekaże te wszystkie postulaty, któreśmy złożyli rządowi i że ma świadomość, że część tych zagrożeń, które wymieniamy w tym, czego się domagamy, to zagrożenia naprawdę poważne i dotyczące miejsc pracy, i dotyczące tych problemów, które tam poruszamy. Dlatego jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękujemy, że dzisiaj tu jesteście z nami. Dziękujemy wszystkim, którzy dzielnie tu przez tą godzinę z nami wspólnie chcieli wykrzyczeć swój ból, swój żal, swoje rozczarowanie tym wszystkim, co w Polsce się dzieje.
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli często jeszcze wychodzić na ulicę, ale myślę, że wszyscy jak tutaj jesteśmy, mamy świadomość, że jeżeli taka konieczność zaistnieje, to z tej drogi nie zejdziemy. Walczymy o swoją przyszłość, o przyszłość naszych dzieci, o przyszłość Polski. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie wszystkich. Za, dziękuję bardzo za to, że tu jesteście i to nie tylko związkowcy, ale wszyscy, ale wszyscy, którzy, ludzie dobrej woli, którzy wiedzą, że tylko jeżeli Polska się obudzi, jest szansa na rozwój. Inaczej niestety mogą nas czekać podobnego rodzaju scenariusze, jak w tej chwili w Europie już mają miejsce. Obyśmy do takiej sytuacji nie doszli.
Szanowni Państwo, chciałem zaznaczyć, że przyjechaliśmy z Z G H Bolesław, reprezentujemy powiat olkuski. Jesteśmy największym zakładem produkcyjnym, który zatrudnia ponad trzy tysiące pracowników. Szanowni Państwo, największą naszą bolączką jest na dzisiaj energia elektryczna. My dzisiaj walczymy i prosimy o to, aby państwo nam nie pomagało, aby państwo potraktowało nas tak, jak traktują obce rządy takie firmy jak naszą. To znaczy, chcemy zgodnie z prawem unijnym, aby rząd polski zwolnił nas z akcyzy. To znaczy, żebyśmy zgodnie z prawem jej nie musieli płacić. Walczymy o rekompensaty do emisji. Jak Państwo wiecie, emisje C O dwa wchodzą i jeżeli państwo polskie, minister ochrony środowiska nie wprowadzi do ustawy zwolnień, do tak zwanych rekompensat emisyjnych, to takie przedsiębiorstwa jak Z G H Bolesław od pierwszego lipca nie będą na tej mapie funkcjonować. Ludzie w powiatach znikną, po prostu nie będą mieć pracy. Myśmy gotowe rozwiązania na ręce pana ministra Piechocińskiego na spotkaniu wojewody ósmego marca przedłożyli na jego ręce. I oczekujemy, że wreszcie rząd zacznie myśleć nad takimi firmami jak Z G H. Chcę tylko Państwu dać do zrozumienia tyle, do, że Z G H dziennie bierze tyle energii, co całe miasto Kraków. Zapłaciliśmy między dwa osiem a dwa dwanaście nieprawnie do budżetu państwa ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych. My jesteśmy na skraju wyczerpania. Jeżeli ktoś nie zwróci na to uwagi, to takie firmy jak Mital, jak Z G H, jak, jak yy, Łaziska Górne, jak Konin, jak Aluminium, wszystko klęknie. Ponad pięćset tysięcy miejsc pracy Polacy stracą z tytułu niedbania o sprawy energii elektrycznej. Naprawdę, jak się ktoś nie obudzi i na ręce pana wojewody składamy dzisiejsze petycje. Jak ktoś nie zacznie działać, to powiat olkuski jest jednym wielkim miastem bezrobocia.
Tyle, dziękuję bardzo.
Przyjaciele, drodzy Państwo, ja dobrze pamiętam wiosnę osiemdziesiątego roku. Wydawało się, że nie ma szans na to, żeby przezwyciężyć system niesprawiedliwości i kłamstwa. Wiosną osiemdziesiątego roku wydawało się, że mamy przed sobą jeszcze lata, długie lata komunistycznej niewoli. I wtedy przyszło lato, przyszedł wielki zryw całego narodu, przyszło wielkie pragnienie wolności, które wszyscy dzieliliśmy w tamtych miesiącach e, e, lata osiemdziesiątego roku. Teraz znowu wychodzimy na ulicę, znowu przypominamy sobie tamte dni, tamte miesiące. Znowu upominamy się o Polskę wolną, o Polskę dumną, o Polskę mocną, o Polskę dostatnią, o Polskę sprawiedliwą. Musimy e, wszyscy e, razem zebrać się i musimy zmienić e, Polskę, dlatego że ten rząd e, upadnie. Za parę lat nikt nie będzie pamiętał, kto to był Tusk, kto dzisiaj pamięta e, Belkę czy Oleksego, premierów z tamtej epoki. E, za parę lat nikt nie będzie pamiętał o Platformie, ale my musimy zmienić ten kraj, zmienić Polskę tak, żebyśmy mogli wszyscy czuć się jak u siebie w domu. Dlatego, e, panie wojewodo, pana miejsce nie jest tutaj. Pana miejsce niestety jest w Moskwie.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przebóg wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.